i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta, Święta Pana, Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś się między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta, Święta Maryjo, Pana, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grześnymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami